Piotr Wasiliewicz bardzo lubił lustra i wcześniej nadawały one jego podmiejskiemu domowi wyjątkowy urok. Stanowiły taką ciekawostkę wnętrza, odbijając wpadające przez okna światło słoneczne i przedmioty wyposażenia, z których wiele, prawdę mówiąc, można by śmiało wysłać do jakiegoś drogiego salonu dla bogaczy, a nawet do muzeum. Ale teraz ta różnorodność luster, ponieważ nie wszystkie były do końca przykryte kawałkami czarnej tkaniny, nadawała domowi szczególnie ponury, mroczny nastrój. Tak więc zebraliśmy się tutaj, powiedział oczywisty Władimir, najstarszy syn Piotra, który przyjechał, nawiasem mówiąc, wcześniej niż wszyscy, czyli jeszcze wtedy, gdy ojciec był żywy i leżał w szpitalu, złamany pierwszym udarem. Tak, przeciągnął Władimir i obrzucił obecnych ciężkim, badawczym spojrzeniem. Druga przyjechała córka Piotra, Lida. Przyjechała akurat w porę, by zdążyć pożegnać się z ojcem i włączyć się w smutny rozgardiaż, który nieodłącznie towarzyszył organizacji godnego pogrzebu. I oto od samego początku wydawało się Władimirowi, że Lida jest bardzo niespokojna. Jakby tą swoją spóźnioną troską chciała zakryć obojętność przez wszystkie minione lata. Trzecim przyjechał najmłodsze rodzone dziecko Piotra, Borys. I podobnie jak Lidka, przyjechał nie sam, to znaczy razem ze swoją drugą połową. Ale w przeciwieństwie do Lidii, zabrał ze sobą także dziecko. I w oczach Władimira było to zupełnie zbędne. Ponieważ cóż w całym tym zamęcie i rozdziale spadku ma do roboty pięciolatek. Lepiej zostawić go z babciami i dziadkami na słowo honoru. Zwłaszcza, że mały Gienek był strasznym niejadkiem i oto już wyciągał rączki do ściennego zegara z kukułką, próbował dosięgnąć pokazującej się od czasu do czasu ptaszyny i szykował się do ryku. Władimir skrzywił się, tylko histerii dziecięcej teraz brakowało. Ale ostatnim obecnym był Michaił, przybrane dziecko Piotra, dosłownie z ulicy przez niego przygarnięte. I co do tej właśnie postaci Władimir w ogóle nie rozumiał. Co on tu robi? Czyż ojciec nie zrobił dla niego wystarczająco dużo w swoim czasie, żeby tak bezczelnie rościć pretensje do spadku? A on nie mógł jednak zostawić testamentu, zapytała Lidka i nerwowo załamała ręce. No przecież tata był taki mądry, nie mógł nie rozumieć, jak to wszystko niewygodnie się ułoży. A co w tym niewygodnego? Zapytał Borys. Przecież powiedział, że chce, żebyśmy wszystko uczciwie porówno podzielili. I jeszcze ten list zostawił. List? Wykrzywiła usta Lidka. Notariusz powiedział, że nie ma mocy prawnej. Nie ma, zgodził się Borys. Ale przynajmniej wiemy, czego ojciec chciał. Chciał, żebyśmy żyli w zgodzie i wszystko podzielili uczciwie.
Ty w ogóle z nim normalnie rozmawiałeś w ostatnich latach, żeby rozumieć, czego chciał, rozłożyła ręce Lidka. Zwiał i tylko pieniądze, pieniądze z niego ciągnął. Niczego nie ciągnąłem, zmarszczył brwi brat. Ojciec sam zgodził się być inwestorem, a nie jestem winny, że interes spłonął. Myślisz, że sam sabotażystów do ogrodu wpuściłem? Po prostu ty z żoną w milionerów się bawisz. Poniosło Lidkę. Masz się za biznesmena, przywykłeś żyć dla siebie. A co się z innymi ludźmi dzieje, jak żyją bliscy? Ciebie to w ogóle nie interesuje. No, zaczęła, zaśmiał się Borys. Ciszej można? Dziecko mi przestraszysz. Nie, popatrzcie na niego. C E O. Dzieckiem się zasłania, zeskakując z krzesła tak, że ledwo się nie przewróciło. Lidka podskoczyła do brata i mocno pchnęła go puszystą pięścią w klatkę piersiową. Pantoflarz. A teraz jeszcze zapisał się na nianie. Miał rację ojciec, gdy mówił, że jesteś nieudacznikiem. Popatrz na siebie, duma ojca. Borys złowrogo zmrużył oczy. Myślisz, że dlatego nie przyjechał na twój ślub? Bo wstyd mu było patrzeć. Hej, koleś, ty w ogóle tak. Może wyjdziemy, pogadamy? Wstawił się za Lidkę jej mąż Artiom i, wstając, zacisnął pięści. Dosyć tego. Całkiem zuchwaleli. Władimir rzucił się i stanął między krewnymi. Wczoraj dopiero ojca pochowaliśmy. A oni już się pozabijali. Myślicie, żeby mu się to spodobało? Gienek, nad którym nikt nie czuwał, w końcu narobił kłopotów. Ściągnął ze stołu elegancką wazę, ta upadła i rozbiła się. Chłopiec przestraszył się, że będą go rugać i rozpłakał się. Ludzie, a kto wie, co to za pies tam? Bezdomny wbiegł, czy co? Zapytała wchodząca do domu Nadzia, żona Borysa. To Orlika, powiedział Michał. Tata go znalazł cztery lata temu na stacji benzynowej za miastem. Siedział tam w zaspie. Jest dobrym psem. Swoją drogą trzeba by go nakarmić. Pójdę. Z tymi słowami wyszedł z pokoju. Na zewnątrz było świeżo, właśnie skończył padać deszcz. Ale nie tylko dlatego tu oddychało się łatwiej. Michał zauważył, że w pokoju powietrze po prostu rozgrzało się od tej rozmowy między spadkobiercami. I tego, co nie zostało powiedziane. A to niewypowiedziane, rozumiał, było jeszcze jak. Michał powoli obszedł dom, głęboko oddychając i uspokajając stąd bijące serce. Chciałoby mu się po stracie ojca zostać samemu, ale, niestety, jakoś nie bardzo mu to wychodziło. Wchodząc do domu i przechodząc do kuchni, Michał szybko znalazł w szafkach konserwy dla psów. Dobrze wiedział, gdzie C O stoi, ponieważ w ostatnich latach często bywał u ojca. Wyszedł z powrotem i zagłębił się w ogrodzie. Piotr bardzo kochał ten dom i ten ogród.
Sam się nim opiekował, dopóki pozwalało mu na to zdrowie. A potem zatrudniał specjalistów, ale nie byle jakich, a urządzał biedakom, zanim dopuścił ich do swojej posiadłości, surowy ustny egzamin, ale za to wszystko to przynosiło owoce. Było tu pięknie, wszystkie rośliny od rozłożystych, obficie owocujących drzew i krzewów po eleganckie róże i gatunki na mauretańskim trawniku były zdrowe. Orliku! Zawołał Michaił i zaraz z krzaków na znajomy głos wysunął się brązowo-rdzawy pysk psa. Potem wyszedł cały, podszedł ostrożnie. Jedz, nie bój się, powiedział Michaił, stawiając na trawie miskę. Usiadł obok i podrapał za uchem. Co, nie lubisz obcych? Już tęsknisz za właścicielami? Ja też już tęsknię. Ale co możemy zmienić, C E O? Wszystko się zmienia. Dalej w głębi ogrodu dla Orlika stała przestronna, wygodna buda, w której nie było gorąco latem i ciepło zimą. A poza tym Piotr pozwalał psu, kiedy tylko chciał, wchodzić do domu. Właściwie w ostatnich latach Piotr mało z kim rozmawiał. Żył za drzwiami, dużo czytał, zainteresował się kuchnią włoską, oglądał stare filmy i właśnie zaadoptował zwierzaka. Michaił odwiedzał ojca wyłącznie na zaproszenie, szanując jego prywatność i bojąc się nie naprzykrzać, chociaż od czasu, gdy Michaił, dziesięcioletni chłopiec, spotkał go na podmiejskiej drodze, całkiem jak tego bezdomnego psa, między nimi nawiązały się szczególne relacje. A całe życie Michaiła się przewróciło, właśnie wtedy stracił swoich bliskich, winny był alkohol. Nawet przy nich nie należał do tych chłopaków, którzy mogą z pewnością powiedzieć, że mają swój dom, a teraz w ogóle się zagubił. Jacyś tam dalecy krewni się znaleźli, ale nikomu nie był potrzebny, a dom dziecka nie tylko majaczyło na horyzoncie, ale już wyciągało do chłopca ręce. W ten zimny wrześniowy dzień, kiedy wydawało się, że szare chmury lada chwila runą ci na głowę, Miszka kręcił się przy przydrożnej kawiarence, której głównymi klientami byli głównie kierowcy ciężarówek. Wstąpił tam również Piotr, w tym czasie zajmował się już swoją działalnością, czyli biznesem w branży transportowej i oto, zawiódł go jeden z kierowców, nie było nikogo, kto mógłby pilnie wyjechać na zlecenie, więc Piotr, żeby nie zawieść klienta, sam usiadł za kierownicą. Zatrzymał się, by odpocząć i zjeść coś gorącego, i zauważył chłopca. Współczuł, kupił mu kotleta z puree, bułeczkę i szklankę herbaty, a także pączka z powidłami i jakoś tak zaczęli rozmawiać. Nie możesz być sam na ulicy, powiedział Piotr, może się coś złego stać. Podjął decyzję spontanicznie i najpierw zadzwonił do swojego prawnika. Miał umowę z renomowaną firmą na kompleksową obsługę prawną. Potem Piotr zadzwonił do żony, Olgi.
Byli już małżeństwem od dziesięciu lat i mieli troje dzieci. Wydawałoby się, czego jeszcze im potrzeba do szczęścia? Ale wiedzieli, że chcą jeszcze jednego. Tylko że ze względu na zdrowie Ola nie mogła już urodzić i męczyli się z tym już od trzech lat. A gdy zrozumieli, że natura jest przeciwko nim, zdecydowali, że adoptują, przysposobią. I w zasadzie planowali wziąć albo niemowlaka, albo kogoś nie starszego niż parę latek, ale ten chłopiec, bezdomny z wielkimi, przerażonymi jak u zwierzątka oczami, że tak to ujmę, szczególnie przypadł do serca Piotrowi i zadzwonił do Olgi tymi słowami. Znalazłem naszego syna. Oczywiście proces adopcji nie był prosty. Ale potem nadszedł dzień, gdy Piotr i Olga wprowadzili drżącego Miszę do swojego domu. Właśnie skończyli go budować, wykończyli wykończenie, a w ogrodzie większość roślin była jeszcze na etapie sadzonek. To nasz dom, powiedział Piotr, witaj. Możesz wybrać dowolny pokój i będzie twój, uśmiechnęła się Olga. Miszka zapłakał. Jeszcze niedawno nie wiedział, gdzie będzie nocował i co będzie jadł. Stamtąd zabrali go do siebie bogacze i proponują, żeby wybrał pokój. Długo nie mógł uwierzyć, że to życie dotyczy jego i długo jeszcze budził się w nocy z krzykami z koszmarów. Ale czas mijał i wkrótce nazywanie tych ludzi mama i tata stało się dla Miszki całkiem normalne. Prawda, byli jeszcze nowo upieczeni dwaj bracia i siostra i tu u Miszki nie wszystko było gładko. Nie, w ogóle nie dokuczali, ale on zawsze, dopóki mieszkali razem, to czuł, oni jakby nie uznawali go do końca. Oni to odrębna grupa, jakieś niemal mistyczne towarzystwo, do którego on nie ma wstępu, ale pogodził się z tym i po prostu kochał mamę i tatę najbardziej i przede wszystkim. Mijał czas, dorastali, pierwszym, który wyleciał z rodzinnego gniazda, był Władimir. Ogólnie Piotr liczył, że zajmie się transportem, czyli przejmie rodzinny interes, ale Władimir chciał być budowniczym. Mówił, że na biznes nie ma dość rozumu, że on woli pracować rękami. Wybrał uczelnię w innym mieście i wyjechał, a gdy skończył, to Piotr podarował mu mieszkanie. Władimir okazał się utalentowanym robotnikiem. Ojciec cieszył się z niego, prawda, martwił się, że syna nie układa się życie osobiste, ale ten mówił, że po prostu jeszcze nie dojrzał. Lidka po szkole chciała zostać modelką, ale jej matka była temu przeciwna. Olga sama zaczynała w branży modelowej, zanim została gospodynią domową i przekonywała córkę, że to nie najlepszy wariant, bo super sukcesy odnoszą jednostki, a ryzyko różnego rodzaju jest zbyt wysokie. Lidka obraziła się i ledwo dostała świadectwo. Uciekła z domu. Zadzwoniła potem aż ze stolicy, że, mówi, już byłam w agencji i obiecali mnie wysłać do Europy. Piotr wtedy dostał pierwszego w życiu ataku serca i pojechał córkę sprowadzać. Czuł, że wplątuje się w jakąś głupotę i może wpaść w kłopoty. Przywiózł ją do domu całą we łzach, a po tygodniu zobaczył w telewizji reportaż, że ta agencja rzeczywiście oszukiwała młode dziewczyny i wywoziła je do Europy. Ale nie do pracy jako modelki.
Myśleli, że Lidka się uspokoi, nawet poszła na prawo na studia, jakby się ustatkował, ale potem zaczęła kręcić romanse z chłopakami, jeden gorszy od drugiego. W rezultacie zaszła w ciążę i znów uciekła do innego miasta. I oto w przeddzień ślubu Lidki zginęła Olga w wypadku samochodowym. Piotr był zabity żałobą. Powiedział, że Lidka powinna odwołać swoje uroczystości, nie czas mu, a matka przecież była przeciwna jej małżeństwu. Ale Lidka powiedziała, że oczywiście smuci się, ale swojego losu nie będzie przekręcać. I wyszła za mąż. Piotr rozzłościł się i od tego czasu jakby się z nią wyrzekł. No, czasem pomagał oczywiście pieniędzmi, ale nie rozmawiali już po przyjacielsku. Mąż Lidki dorabiał się przypadkowymi zarobkami, urodziło im się troje dzieci. Duże zmiany u Piotra nastąpiły właśnie po śmierci żony. Prawie cały swój biznes sprzedał, a na pozostałą małą jego część wziął wspólnika. Starego znajomego, któremu ufał. Ten wypłacał mu niewielką część zysków i z tego Piotr żył. Prawie cały czas spędzał w domu, pracował w ogrodzie. Mówił, że teraz wszystko straciło sens, gdy nie stało się Olgi. Jego najmłodsze rodzone dziecko, Borys, gdzieś około dwóch lat po śmierci matki zakochał się i też opuścił ojca. Na ten ślub Piotr pojechał, bo wybór syna aprobował. Borys ożenił się z Tamarą, która pochodziła z małego miasteczka. Rodzina Tamary tam prowadziła farmę i Borys postanowił zająć się tym samym. Prawda, wychodziło mu to z różnym skutkiem. Michał natomiast jeszcze w szkole zafascynował się komputerami, a potem wykształcił się na programistę. A poza tym bardzo lubił fotografować. Dziwnie się rozwijasz, nieraz mówił mu Piotr. Myślałem, że będziesz się czymś takim zajmował. Czym? Pytał Michał. No, może jakąś działalnością, może biznesem albo czymś poważnym, jak na przykład przemysł maszynowy. Komputery też są maszynami, odpowiadał Michał. Takie dziwnie lekkie bywały między nimi rozmowy. Zawód pozwalał Michaiłowi swobodnie przemieszczać się, gdzie tylko chciał i przez kilka lat podróżował, fotografował przyrodę, życie, zdjęcia publikował w blogach, a niektóre nawet trafiły do czasopism. Potem wrócił w rodzinne strony. Niespodzianką było to, że ojciec nalegał, żeby spłacił za niego hipotekę. A szokiem było to, że po tym, jak dał taką dużą sumę, Piotr nagle oznajmił, że ostatecznie sprzedał swoją część w interesie i teraz będzie żył z oszczędności i emerytury. Ostatnio Michał zbliżał się do ojca, ale Piotr odgradzał się dosłownie od wszystkich, a gdy się spotykali, bardzo trudno było zrozumieć, co się dzieje w duszy ojca, a to, co Miszka rozumiał, mu się bardzo nie podobało. Olga śni mu się. Nieraz mówił Piotr, woła go do siebie, to znaczy wkrótce się spotkamy. Nie mów tak, za każdym razem nawet Michał się bał, co ty za lata? Lata nie mają znaczenia, jak powinieneś rozumieć, powiedział kiedyś Piotr.
I w ogóle mi jeszcze jak byłem smarkaczem, to nawieszono, że nawet do siedemdziesiątki nie dożyję, więc trzymaj no tu. I podał mu kopertę. Michał ją otworzył i zobaczył bardzo dużo pieniędzy. I jeszcze to, powiedział Piotr i kiwnął głową w stronę kartonów sterczących w kącie pokoju. Co to? Ostrożnie, zapytał Michał. Twoje dziecięce zabawki, różne rzeczy. No rzeczy, o których wiem, że chciałbyś je zabrać po mojej śmierci. Tato, nie trzeba, a może pójdziemy na spacer? Przewietrzymy głowy, na ryby może. Szanujesz mnie? Surowo zapytał Piotr i dodał, gdy Michał skinął głową. To znaczy dziś bierzesz i to wszystko wozisz do siebie. Jasne? Albo ja ci pokażę. Jako syn musisz mnie słuchać. I co tu było robić w takiej sytuacji? Michał zabrał pieniądze, rzeczy, rzeczy ostrożnie rozłożył i umieścił w swoim mieszkaniu, a pieniądze odniósł na konto. A potem nie minął nawet miesiąc od tej dziwnej rozmowy, jak ojca dopadł udar. Trafił do szpitala, jakoś go uratowali, ale dopadł go kolejny już w szpitalu. I oto zebrali się wszyscy, trzeba było coś postanowić. Michał rozumiał, że w końcu ci ludzie w domu to jego rodzina. Więc trzeba jakoś się dogadać. Wrócił do domu, stanął w drzwiach i zaczął słuchać, jak kłócą się, spierają o to, jak wszystko podzielić, a co zrobimy z psem? Zapytała żona Borysa. Nie mam pojęcia, wzruszyła ramionami Lidka. On jest taki straszny. Nie, ja go sobie nie wezmę. No to oddać do schroniska i tyle, powiedział Władimir. Albo uśpić. Jest już stary, cały w chorobach. Zgadzam się, kiwnął Borys. Psa będziemy mieć rasowego, jak już. A tej ulicznej, no u niej już cała psychika jest zrujnowana. Ogólnie na początku Michał myślał, że to po prostu nerwy wszystkich na granicy wytrzymałości. W końcu przeszli przez taką tragedię. Naturalnie to ogromny stres, więc zrywają się na siebie. Ale im więcej czasu mijało, tym bardziej było jasne. Troje dzieci Piotra nie może znaleźć wspólnego języka. Lidka, Borys i Władimir, oni wszyscy chcieli zabrać sobie jak najwięcej. Prawda, w czymś byli zgodni. Wszyscy razem zaczęli naciskać na Michaiła. Ty w ogóle nikim dla ojca nie jesteś, jeśli się zastanowić, powiedziała Lidka. Wszystkie dzieci Piotra tego dnia zebrały się na korytarzu. Przyjechali razem, żeby złożyć oświadczenie u notariusza o przyjęciu spadku. Brutalnie. Wstawił się jakby za bratem Władimir. Lidka, masz sumienie czy jak? Przepraszam, powiedział do Michaiła, a potem dodał stanowczo. Ojciec cię wychował i uważam, że dokonał szlachetnego czynu, gdy cię przygarnął. Ale rozsądnie rozpatrując to na spadek możemy rościć pretensje tylko my troje. Popieram, kiwnął głową Borys. Moja teściowa jest chora.
Przydałby się jej pobyt w sanatorium, nad morzem. Wy i tak nad morzem mieszkacie, złośliwie rzuciła Lidka. Jakie ci niby morze? No ona mówi, że korzystny byłby dla niej tropikalny klimat, jak na Seszelach, wymamrotał Borys. Ślina cieknie, roześmiał się Władimir. A nic, że ty jesteś biznesmenem, a ja, nawiasem mówiąc, zwykłym robotnikiem. Myślicie, że nie mam prawa do tego, co ojciec wypracował swoją pracą? Nie, nie dam się okradać. Z gabinetu notariusza wyjrzała dziewczyna i powiedziała, że można wchodzić. Tylko proszę po kolei. I ty pójdziesz? Z naganą, jakby miał zamiar odebrać im ostatnią butelkę wody na pustyni, zwróciła się do Michaiła Lidka. Nie, jestem zdumiony twoją bezczelnością. Przecież można policzyć, ile ojciec na ciebie wydał przez całe życie. Ja pójdę pierwszy. Michaił zerwał się z krzesła i rzucił do gabinetu. Jego bracia i siostra zostali siedzieć z otwartymi ustami. A może jakoś przez sąd da się zmniejszyć jego część, co myślicie? Wypowiedział się Borys, a Władimir z Lidką żywo włączyli się w omawianie tej możliwości. Potem drzwi gabinetu notariusza znów się otworzyły i trzy pary oczu wyczekująco i bardzo nieprzychylnie wpatrywały się w Michaiła, a on uśmiechnął się do nich. I ja złożyłem rezygnację. Nie chcę niczego. To znaczy, jak to? Wciągnęła powietrze zszokowana Lidka. Jak to, zrezygnowałeś? Po prostu, odpowiedział Michaił. Dom, rzeczy, pieniądze na kontach. Dzielcie jak chcecie, jak wyjdzie po sprawiedliwości. Nie chcę z wami ani walczyć, ani sądzić. Ale jedno sobie zabiorę. Patrzyli na niego jeszcze bardziej wyczekująco, jakby oczekując najbardziej podstępnego fortelu. Orlika zabiorę. Zgoda. I tak wam nie jest potrzebny. Tego samego dnia Michaił po raz ostatni wszedł przez bramę posiadłości swojego ojca i po pięciu minutach wyszedł, prowadząc na smyczy Orlika. Wszystko dobrze, chłopie, powiedział, otwierając psu drzwi samochodu. Na tylnym siedzeniu już był rozłożony koc dla niego. Michaił zabrał ze sobą wodę, miskę dla niej i smakołyki, żeby staruszek nie denerwował się w drodze. Zaraz będziemy w domu, no, nowy dom będziesz miał, a ja nowego przyjaciela. I wiesz co? Pogłaskał kudłate uszy, a potem usiadł za kierownicą i skręcił na drogę do miasta, zerknął w lusterko wsteczne. Wszystko u nas z tobą będzie dobrze. Dziękuję wszystkim za wysłuchanie. Będę wdzięczna za polubienie filmu. Do zobaczenia następnym razem.